Witamy bardzo serdecznie wszystkich sympatyków biblioteki. Dzisiaj drugi dzień naszej zabawy z literaturą. Przeczytamy teraz fragment prozy polskiej autorki i czekamy na prawidłowe odpowiedzi. Tytuł oraz autora tekstu prosimy zamieszczać w komentarzach. Zaczynamy. Nagle wybuchła wrzawa.
Tyle serdelków! Ktoś ukradł. Sami chyba nie zjedli. Ładnie pilnowali. Kradzież, kradzież w obozie.
Wezwano cały zastęp przed oblicze drużynowego. Stawali w szeregu wyprężeni, pełni winy, z minami tak przerażonymi, jakby każdy z nich oddzielnie połknął to, co zginęło z magazynu.
Zniknęły serdelki. Chwilowo był to nasz cały zapas wędliny.
Oznajmił drużynowy.
Stało się to dzisiejszej nocy podczas warty. Musimy jak najprędzej ustalić, o której godzinie mogło się to zdarzyć i w jakich okolicznościach. Potem zastanowimy się wspólnie, co robić. Pomóżcie mi powziąć decyzję.
Nie czekał na wyjaśnienia, odwrócił się i poszedł. Blady strach padł na cały zastęp. Skuleni, pełni wstydu, patrzyli po sobie wzrokiem winowajców. Milczeli, badali swoje sumienie i wszyscy odczuwali niepokój. Maciek Osa w podnieceniu powtarzał ciągle te same rady.
Chłopaki, gadać całą prawdę, tylko prawdę. Prawda i tak wyjdzie na wierzch. Lepiej niczego nie ukrywać. Zeznać wszystko, co było podczas pełnienia warty. Kto się czuje winny, kto szukał jedzenia, kto spał.
Marek i Felek bez słowa porozumieli się oczami. Mogło to znaczyć: niedobrze z nami. U Felka ta myśl objawiła się wzmożoną czerwienią uszu, które błyszczały jak wylakierowane. Marek stał się poważny. Przypomniał sobie słowa oboźnego.
Ten obóz to twój egzamin, pamiętaj.
Ładny gips. Egzamin. Czy i tym razem wypadnie na dwóje? Jakże to jest? Chce się najlepiej, wierzy się, że wszystko w porządku, a tymczasem na końcu klops. Przecież oboźny będzie pytał po kolei. Trzeba mu powiedzieć wszystko. Wtedy zacznie triumfować.
A nie mówiłem, a nie mówiłem? Jaki kto w internacie, taki w harcerstwie. Figa z niego będzie. Zero. Wylać z obozu, wylać z internatu, wylać ze szkoły.
Wsunął ręce głęboko w kieszenie spodni. Napiął pięściami materiał. Powiedział półgłosem.
Wylać z kuli ziemskiej najlepiej. Kogo?
Zdziwił się Maciek Osa.
Złodzieja serdelków.
Mruknął Marek z nieprzyjemnym grymasem ust.
Znalazłeś sobie czas na dowcipy? To mnie zastanawia.
Dziwił się zastępowy.
Bo co? Może ja te serdelki wrąbałem? O patrz, jak mi się brzuch zaokrąglił, aż mnie mdli. Za dużo ich było.
Felek przysunął się do niego, nastąpił mu na nogę.
Daj spokój, daj spokój.
Powiedział.
Musielibyśmy je wciąć razem. Prawda sama wypłynie.
Podjął pojednawczo Maciek Osa.